5 czerwca w Krakowie odbył się IX Ogólnopolski Przegląd Musztry Klas Wojskowych. W ramach wydarzenia swoje umiejętności pokazało 16 drużyn reprezentujących wszystkie województwa. Każda z nich musiała zaprezentować musztrę paradną oraz program dowolny.
Największym wyzwaniem uważam, że to jest jednak zgranie całego zespołu. Szczegóły są bardzo istotne w tym wszystkim, bo potem jeżeli wejdzie nam taka pamięć mięśniowa, gdzie takie są mankamenty na zasadzie niezłączone palce, źle podnoszone ręce czy jakieś inne rzeczy, no to potem jest to trudno wyćwiczyć ze względu na to, że jednak już mięśnie są tak, że tak powiedzmy, zaprogramowane.
Bo to jest taka też dyscyplina, tak każdy sobie zdaje, że o machanie karabinem, ale to naprawdę to jest dość ciężkie, bo to jest maszerowanie, to jest perfekcja. Mi najbardziej się podoba jakieś kręcenia bronią i w ogóle.
Z całego elementu musztry moim zdaniem najfajniejszym i najładniejszym jest pokaz musztry paradnej, ze względu na to, że tam można trochę poluźnić swoją wodzę fantazji, zaprezentować różne figury.
W tym roku pierwsze miejsce zajął zespół szkoły imienia 72 Pułku Piechoty w Radomiu. Drugie miejsce zdobyli kadeci z 14 Liceum Ogólnokształcącego imienia Zbigniewa Herberta w Lublinie, a trzecie miejsce reprezentanci zespołu szkół w Kaliszu Pomorskim. Nagrodzonym serdecznie gratulujemy. Do zobaczenia na kolejnej edycji.